Przed moim oknem stoi drzewo. Osobliwy zegar na moim podwórku. Odkąd pamiętam, zawsze przypominało bezlitosny upływ czasu. Czernią gołych i rachitycznie powyginanych gałązek uświadamia mi, że trwa zima. Gdy okrywa się białym kwieciem, oznajmia wiosnę. Gdy otula się gęstą zielenią, wiem, że nadeszło lato. Spoglądam przez okno i widzę, że teraz liście mego podwórkowego zegara nabierają ognistych barw. Jesień to pora, w której najpełniej uświadamiamy sobie naszą kruchość i przemijanie, zwłaszcza w jej melancholijnym apogeum, które wypada zawsze w dzień zaduszny. Wzruszam się, spoglądając na drzewo na moim podwórku i zadaję sobie na pozór banalne pytanie, czym jest życie? Bo pytanie, czym jest życie, może być banałem. Może być też nigdy nierozwiązaną zagadką. Może istnieć na nie tysiące odpowiedzi, ale żadna nie musi być trafna. Jednak żyjemy, kochamy, nienawidzimy. Płaczemy i śmiejemy się do łez. Zapalamy się, gaśniemy, gubimy, odnajdujemy i upadamy, by znów wstać. Artyści, których dziś wspominamy, też mieli swój czas. Tak po prostu, po ludzku. Jedyne, co możemy zrobić my, którzy tutaj zostaliśmy, to pamiętać, że byli, przywołując ich w ich muzyce. Jak żyć? Andrzej Zaucha powiedział kiedyś, trzeba robić to, co się lubi. I wtedy robi się to dobrze. C'est la vie.
C'est la vie, cały twój Paryż z pocztówek i mgły. C'est la vie, wymyślony. C'est la vie, ciebie obchodzi, przejmujesz się tym.
C'est la vie, podmiejski pociąg rozwozi twe dni. C'est la vie, wciąż spóźniony. C'est la vie, cały twój Paryż, dwie drogi na krzyż. Knajpa, kościół, widok z mostu. Knajpa, kościół i ten druk. Ideał nie tknął go. Knajpa, kościół, widok z mostu. Knajpa, kościół i ten druk. Zostaniesz tu, ile można tak żyć na palcach. Zostaniesz tu po złudzeniach. Zostaniesz tu, w kaskadzie nocą też grają walca. Już na rogu kumple jak grzech, odwrotu już nie ma, nie, nie. Wypijesz to wszystko do dna, także dziś, jak co dnia. C'est la vie, cały twój Paryż z pocztówek i mgły. C'est la vie, wymyślony. C'est la vie, cały twój Paryż, dwie drogi na krzyż. Knajpa, kościół, widok z mostu. Knajpa, kościół i ten bruk. Ideał nie tknął go.
Była tytanem pracy. Nad każdym przebojem potrafiła pracować wiele godzin. Na swój sukces ciężko zapracowała, mówi Wojciech Korzeniewski, wieloletni impresario artystyczny Ireny Jarockiej. Była taka bardzo spokojna. Była to miła osoba, niekonfliktowa, bez jakiegoś zadęcia i bez bufonady, co w naszej branży jest rzadkością, przyznaję. Zobacz, jaki piękny jest ten kwiatek na naszym stoliku. Widziałaś ten życzliwy uśmiech kelnera, gdy podawał nam herbatę? Spójrz na kolory liści za oknem, a może to słońce je upiększa. Rodzice nauczyli mnie cieszenia się z drobiazgów, które są wokół nas, mówiła. Kawiarenki.
A kiedy już przyjdzie czas, pełne po brzegi są kawiarenki, pod okna ich pełne gwiazd. Gdzieś w zakamarki wielkich miast ciągnie nas. Kawiarenki, kawiarenki, małe tak, że zaledwieś wszedł, zniża tło, aż po szept ogrodem. Kamień w wodę, padnie coś z bardzo wielkich spraw, w czarną toń małych kawiarenki, kawiarenki. Z cienia w dół i ze światła w pół, ty i ja, i nasz słów.
Witrażem szklanych marzeń ledwo świat poznajemy już, choć jest tuż. Miejsc wkoło nas coraz mniej. Już dymi z okien złotym obłokiem i barman już woła hej. Już kawiarenka rusza w rejs, wielki rejs. Kawiarenki, kawiarenki, stolik nasz gniewasz gości tam, krąży tu, krąży tam, filiżanki, białe ptaki, lecą wprost w kolorowy dym, płyną w nim, giną w nim pan i pani zaszeptani. Któż to wie, gdzie naprawdę są? Ona z nim i on z nią. Kawiarenki, kawiarenki, porwą gdzieś w siódme niebo aż stolik nasz. Pan i pani zaszeptani, któż to wie, gdzie naprawdę są? Ona z nim i on z nią. Kawiarenki, kawiarenki, porwą gdzieś w siódme niebo aż stolik nasz.
Zbyt często szłam na kompromisy, aż w końcu powiedziałam dość. Mężczyźni nie potrafią zapewnić kobiecie bezpieczeństwa i dobrego życia. Kiedyś, gdy byłam zakochana, zmieniałam dla mężczyzn wygląd i całą siebie. Na szczęście dojrzałam, wyznała kiedyś Violetta Villas. Jej pierwsze małżeństwo było zaaranżowane przez jej ojca, gdy miała zaledwie 16 lat. Po kilku latach opuściła starszego o 11 lat męża. Jednak złe wspomnienia z tego związku sprawiły, że na kolejne małżeństwo zdecydowała się dopiero po przeszło 30 latach. Józek.
Jak to lata jakoś lecą, odkąd przyszło się na świat. Dziś dorosłe się co nieco, macie też 16 lat. Mama martwi się mi tato, jak to uświadomić mnie? No bo kiedyś zrobić trza to, lecz nie wiedzą o tym, że Józek, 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 Józek wszystko wie. Właśnie dni minęło kilka, kiedy biorąc mnie na bok, mama coś mi o motylkach, a ja mamę w rękę smok. Potem mama w moim dni w życie wprowadzała mnie na zasadzie tych motyli. Nie wiedziała potem, że Józek, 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 Józek wszystko wie. To zaś tyczy się bociana, sprawa bardzo ważna, och, tak i że któregoś rana, żebym nie wierzyła w to. Pomyśl trochę, droga Anno, a domyślisz sama się, jesteś już dorosłą panną, cóż nie wiedział tato, że och, Józek, och, Józek, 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 Józek wszystko wie. Och, Józek, och, Józek, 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 Józek wszystko wie.
Właśnie dni minęło kilka, kiedy biorąc mnie na bok, mama coś mi o motylkach, a ja mamę w rękę cmok. Potem mama, moi mili, w życie wprowadzała mnie na zasadzie tych motyli. Nie wiedziała bowiem, że Józek, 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 Józek wszystko wie. Józek, och Józek, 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 Józek wszystko wie. Józek, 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 Józek wszystko wie.
Nie bała się eksperymentować z modą i wizażem. W każdej stylizacji wyglądała zjawiskowo. Czy były to niedbałe dżinsy, czy obcisła sukienka. Annę zapamiętaliśmy również ze względu na wspaniałą, zawsze perfekcyjnie ułożoną fryzurę. Znajomi twierdzą, że gdy choć kosmyk nie układał się, wpadała w histerię. Dużym zaskoczeniem dla fanów, jak i dla rodziny było obcięcie włosów na krótko w 1977 roku. Wiązało się to ze zmianą jej całego stylu. Z romantycznej, pełnej kokieterii dziewczyny w rockową damę z mocnym makijażem i ostrym strojem. Wiele osób było negatywnie nastawionych do tak drastycznej metamorfozy. Mimo to Anna pozostawała wierna swoim wyborom. Imidż odzwierciedlał to, co czuła wewnątrz. Jej wizerunek był skrupulatnie przemyślany, wyrażał emocje, współgrał z jej artystyczną duszą. Niezaprzeczalnie była wielką damą polskiej estrady. Wielka dama.
Wielka dama tańczy sama, z wielką damą gra czas. Na niedzielę zamówiła tort, wielka dama, wielki gest. Przyszła dola i niedola, przyszedł smutek blady gość. Rozłożyli wachlarz pełen trosk, zjedzą damie cały tort. Wielka dama znów tańczy sama, gubi czerwony szal. Cztery gamy dla wielkiej damy, a dalej tańczy czas. Wielka dama smutkiem pijana, połyka złote łzy. Wielka dama znów tańczy sama, w sukni z wilgotnej mgły. Wielkiej damie na kolanie usiadł czarny wielki kot. Mruży ślepia, liczy złote łzy, dama gładzi go pod włos. Poszła dola i niedola, poszedł smutek blady gość. Wielka dama okręciła szal, no i dalej, dalej tak. Wielka dama znów tańczy sama, gubi czerwony szal. Cztery gamy dla wielkiej damy, a dalej tańczy czas. Wielka dama smutkiem pijana, połyka złote łzy. Wielka dama znów tańczy sama, w sukni z wilgotnej mgły. Wielka dama znów tańczy sama, gubi Czerwony szal, cztery gamy dla wielkiej damy, a dalej tańczy czas. Wielka dama, smutkiem pijana, połyka złote łzy. Wielka dama znów tańczy sama w sukni z wilgotnej mgły.
Na początku był szok i wielkie zdziwienie. Usta otwarte, jeszcze nie wiadomo, czy w zachwycie, czy dezaprobacie. Ręce nieskore do oklasków przecierały oczy. Zjawisko czy szmira, ołtarz czy śmietnik, lincz czy wywyższenie. Posiadał niepowtarzalny styl śpiewania, tworzenia muzyki, zachowania na scenie, ubierania się. Ten styl przysporzył mu wrogów, ale i zjednał żarliwych zwolenników. Budził ogromne kontrowersje. Nie pozostawiono bez komentarza nawet jego pseudonimu. Satyryk, głowiąc się, czy Niemen odmienia się przez przypadki, skontatował: Niemen czy niemna, nieważne, skoro reszta ciemna. Rasowy samouk, przy całej swej ogromnej wrażliwości, był na tyle twardy i nieustępliwy, żeby forsować swoją awangardową sztukę i przekonywać do niej innych. Papuga wśród wróbli. Prekursor, idol, krzykacz. Płonie stodoła.
A mówią, płonie stodoła, płonie strach, aż kurzy się z niej. Trzeszczy wszystko dookoła, ściany i dach. Gorąco rzekę, pobiegnij tam, bo nie szkoda czasu, bo stodoła płonie, a w niej ludzie jacy są. Sołtys chyba już zwołał prawie pół wsi. Pomagaj i ty. Płonie stodoła, alarm trwa, a myślę, a nie. Wow! Dlaczego właśnie ja miałbym brać tutaj w bieg? Chwytam wiadro w dłonie, biegnę za tchu i widzę tam, co płoną oczy i stronie bawi się tłum. Pan chyba ze sto. Sołtys swoją córkę za mąż dzisiaj dał. Do żonki pali się pan młody chłop naćpał. Wtargnął miejsca w mieszkaniu ojciec i teść. Ugościć chciał mnie. Słowo Stodole zrobił łap, patrzyłem i ja, wow! Tak mogą płonąć stodoły każdego dnia. A mówią, płonie stodoła, płonie strach, aż krzy się z niej, trzeszczy wszystko dookoła, ściany i dach. Gorąco, że hej, do żony swoją córkę za mąż dzisiaj dał. Żonki bawi się pan młody chłop na spał. Brakło miejsca w mieszkaniu, ojciec i też ugościć chciał mnie. W swojej stodole zrobił łap, patrzyłem i ja, wow! Tak mogą płonąć stodoły każdego dnia.
Czy był kobieciarzem? Nie, zdecydowanie nie, wspomina Andrzej Siwikorowski. Ja znam całą masę facetów, o których można by powiedzieć coś takiego. O Andrzeju nie. Każda kobieta, gdyby on jej złożył propozycję pójścia do znajomych czy na imprezę, na pewno by z niej skorzystała. Bo to fajnie przy boku Zauchy się pokazać. Ale on tych możliwości, które miał, nie wykorzystywał. To jest zawód, który ma wkalkulowany jakby w samą istotę swoją. Bycie w towarzystwie, bycie z kobietami, spożywanie alkoholu. Andrzej nie wykorzystywał zdecydowanie ani pozycji, ani sukcesu do tego, by ciągnął się za nim jakiś sznur romansów. Byłaś serca biciem.